Tak zwana walka o czołg. Hihihiha.
XD. <laughs> Dziwne. Piękne. Czekaj, czemu zwykli...
<laughs> Następny!
<laughs> Czemu zwykli typkowie się też pchają na ten czołg? A oni sobie wleźli na niego.
Tak zwana odwieczna walka o jeden czołg.
2,000 years later.
Puma!
Gumy z gumy.
Wait, wait, i to jest ten fajny, w którym ten...
Nie trzeba zmieniać biegu.
Tak.
Chcesz być driverem, czy...
No dobra, już jestem.
Dobra.
Dobra.
To załaduję burzący.
Okej, to gdzie mamy jechać?
Na punkt.
Dobra.
Dałem ci pinga.
Okej, ale którymi drogami?
Myślę, że... Tędy. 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 Tędy.
Czyli skręcić i wtedy na tą drugą, dobra.
Tak, mogę mówić teraz jak nawigacja.
Czy to jest...
Za 10 metrów skręć w lewo.
Okej. <laughs> Jak coś zobaczysz, to powiedz, to wiesz, od razu się zatrzymam.
Dobra. Jak na razie nic nie widzę. Nie widzę problemu. O, widzę punkt, czekaj. To jest punkt?
Możesz strzelać?
Tak. To był wrogi garnizon.
Destroy ten enemy guys. Tak jest. Dobra. Idziemy teraz prosto na nich, czy...
A
Prosto na...
możemy zrobić tak, że pojedziemy do miasta. Jakoś tak. Tutaj?
Do miasta, ale wiesz, jakby musimy najpierw ten punkt przejąć.
Wiesz, bo oni nie mają garnizonu teraz. Dobra, no to na punkt.
Czy base... Od razu na punkt, dobra.
Basically na punkt.
Jedziemy. Dobra. Którędy tutaj się wjeżdża? Tutaj jest ścianka. O, tam był typ, tam jest typ, tam jest typ, zabij.
Dobra. O, następny garnizon zniszczony.
O, zrespił się tam ktoś, zrespił się tam ktoś.
O. Nie żyje.
Dobra.
Dobra, podjedź trochę do przodu.
A.
Przez ten murek podjedziesz.
Na pewno?
Tak, bez problemu.
<laughs> Żadnych partikli, nic, po prostu przejechaliśmy. Nie jest.
Tak. Przejeżdżamy przez tekstury. O, następny posterunek zniszczony.
O, tu jest typek, na prawo.
Nie ma.
Z lewo, lewo. O, kolejny, snikuje się tuż za murem. I kolejny jeszcze, czekaj.
Where? They are everywhere.
<laughs> Przejechałem go.
<laughs> Bardzo dobrze. Został z HK.
<laughs> Jakoś się wysuwa.
O! Zesnikował się na pumę. Dobra, wycofaj trochę. Jak możesz.
Dobra.
No szkoda.
Typek nad nami przeskoczył, nie.
Jesus. They are everywhere.
Przejechałem. Ktoś do nas... Ja wiesz skąd?
Nie. Dobra, możemy podjechać trochę do przodu.
O, tam jest przed nami, za tym słupem.
A faktycznie.
Dobra.
Rozsypał się. Uff.
I na lewo jest, na lewo. W krzakach teraz chyba był.
Dobra.
Ale może teraz nie strzelaj, bo tam jest dużo markerów sojuszników.
No dobra, to nie będę strzelać.
Dobra. O, jest typek, jest typek. Do budynku las.
Lewo, prawo.
Kolejny, na prawo, tam gdzie patrzysz.
Dostał z HK. O, tam się crouchuje.
I patrz, patrz, patrz na okna.
Tak. Memiczna gra.
<laughs> Jeszcze ja.
Jesus!
Au.
Przed nami.
Spierdolę. Dobra, wjechałem się w typa i teraz spierdolę.
No, do tyłu najlepiej będzie chyba wycofać. Albo do przodu, dobra, jedź gdziekolwiek.
Do przodu, do naszego teamu.
Do przodu. Tak, to ja po prostu.
Tak.
HQ, could we get a tank? Please?
A ty mówisz w jakim voice czacie? Tym niebieskim czy tym czerwonym?
Czerwonym.
Czerwonym, dobrze, dobra.
HQ nas nie słucha po prostu. No.
Chyba nie. Zajmę się ogrodnictwem.
Dobrze. Ja też. Nie mamy czołgu.
No. Na pewno nie ma.
2 na 10. Nie.
Jest na górze, jest na górze.
O! Jest na górze, dobra, respimy się od nowa.
Respawnujemy się, tak.
Panterę już nam zabrali, no to Pumę.
No tak teraz zabrali, dobra. No to Pumę.
No to ja już wchodzę do niej.
A ja misnąłem ten okienko do spawnu. No to 4 sekundy.
Oj. No to ja teraz będę driverem, na to wychodzi.
O, okej, dobra.
Ogólnie tutaj mamy fajnego spota.
Bo ja nic nie widzę.
Jest chyba niemiecka ciężarówka, nie? Nie, to są nasze ciężarówki.
O, widzę.
O, dobra. Zatrzymam się.
O! Tak.
Tam jest ich więcej. A postrzelaj do nich z hereków. Masz ich dużo.
No mam bardzo dużo. Chociaż w sumie nie aż tak dużo. 25.
Podjadę trochę do przodu.
Tam coś niby strzeliło.
No, oni tutaj gdzieś mają garnizon. Podjadę jeszcze trochę bliżej. No i tam wiesz, gdzieś tu jest piechota jakaś. Na 11 gdzieś. Tutaj był gość.
Blisko, daleko.
Blisko, Amerykanin. Powiedzmy 20 metrów. O, jest tutaj, cały czas. Za krzakami.
O, widzę, widzę.
Bardziej na 11, 12. Strzela do nas. Na prawo. Przed nami tutaj, no tu gdzieś, no.
Gdzieś tu?
Ta, i do tego jest tutaj jeszcze dużo.
A, widzę, widzę.
Tu jest jeszcze skład jakiś. I tutaj. Próbował do nas z bazuki walnąć. Na szczęście mu się to nie udało.
Tak. <laughs> Zmisował.
Tak. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie mam pojęcia jak.
Będzie próbował.
Przeładowuję.
No nic nie widzę na razie. Podjadę trochę bliżej. Także spróbuj wieżę tak trochę na lewo skierować.
Potrzeba komandera.
No, potrzeba. Dobra. Poza ich zwłokami nie widzę tu niczego zbytnio.
Ja też.
Chociaż, czekaj, tu jest chyba... Tak, tu...
Czy to jest garnizon?
Tak, to jest ich garnizon.
<laughs> Wiem, przejdź go, przejdź go, tak jest.
Dobra, to teraz skręcę i ty zniszcz garnizon herekiem.
Tak.
Dobra, widzisz go?
To będzie to.
Tak. Tak, to był garnizon, ewidentnie.
Jeszcze tam chyba widziałem coś a la typka, ale nie, dobra, już.
O, tu są, na 12. Na 12 jest ich pełno. Strzel ich z hereka.
O, dobra.
Albo wiesz co, skręcę ci podwozie. O, tutaj.
O! A nie mam załadowanego, czy? Nie, nie miałem. Okej, ale trafiłem.
Tam jest jeszcze jeden.
Kolejny.
Oni się tu respią. Strzel tam z hereka.
Oni się tam respią.
No i posterunek zniszczony.
I nie mam. O! Wstrętny kamper, aha. Co za osiągnięcie nowe.
Tak, czyli dużo, dużo graczy już zniszczyłeś. Znaczy bardziej zabiłeś. Ktoś do nas strzela. I chyba nawet ktoś misnął z bazuki.
Czy tak to? Tam był, dobra. Nie byłem pewien.
Mamy chyba tu jakiś czołg? Zobacz na mapę. Nie, to jest nasz czołg. Dobra.
Nie, to jest.
Pojedziemy tym ekonem trochę jeszcze bardziej za linię wroga. Fajne, nie? Fajna gra. Szczególnie jak jest teamwork. Jesus, coś do nas strzela z bazuk.
O!
Dobra, zatrzymam się.
Zabijam już chyba.
Tam mają pewnie garnizony następne. Podjedźmy tam.
<laughs> Jedziemy i właśnie.
Tak. Tak zwane robimy robotę za całą drużynę.
Czy ja tam widziałem kogoś?
Być może.
Może.
Ja patrzę przed siebie. Podjadę trochę bliżej na wprost. Możesz skręcić wieżę na lewo.
Gdzie ty jeżdżaj? Ty już daleko pojechałeś.
Troszkę tak.
Poza.
Bo będziemy ich od pleców niszczyć. Pojadę tą drogą. O. Możesz skręcić na 12 wieżę.
Tak.
Najgorsze w mówieniu właśnie ten godzinami jest to, że ja muszę sobie przypominać, na której to było faktycznie.
Tak. Ogólnie po prostu wiesz, jakbyś położył zegar. Dobra. Czy widzisz coś?
A niezbyt, niezbyt.
Ja też nic nie widzę. Nie widzę problemu. Tam coś strzeliło z bazuki na 12.
Widziałem to, widziałem to.
Tutaj nam zamarkowali na 12 infanty jakieś.
Podjeżdżamy.
To jest nasz czołg?
A to jest nasz czołg? Tak, to jest nasz czołg.
Tak, chyba.
Jest pancer. Tam coś strzelają.
Tak.
O, widzę.
Piechota, no. Możesz tam profilaktycznie strzelić z HK.
O, widzę.
Podjechać bliżej?
Dobra, na razie jest dobrze. Tam się dalej ruszają.
Widzisz? Tak. Mają garnizon, pewnie. Podjadę od lewej, dobra? To skręć na prawo wieżę.
Prawo. Dobra, na razie będę miał tak jak mam.
Dobra. I teraz tak.
Garnizon to są takie śmieszne pudełka.
Tak, takie śmieszne pudełka. Mhm. Widzisz coś?
Niezbyt.
Ja też nic nie widzę. O, widzę kogoś tutaj. O!
O, zniszczyłem garnizon, nice.
Bardzo dobrze. Robimy więcej niż cała drużyna.
<laughs> Bez kitu. Nie no, jakby my tam ten, pomagamy, żeby ten, nie było żadnych reinforcementów.
Żeby się nie spawnowali. Dokładnie.
No. Nie wiem, chcesz niedługo, nie wiem, podjechać, jak będzie jakieś ten, po amunicję, czy
Okej, mamy następny punkt do zdobycia, bo zdobyliśmy. O, jest tutaj na 12 typek.
tu? Ślepy jestem, ja nie widzę.
Trochę w prawo. Tutaj gdzieś... O.
<laughs> Chyba dostał z hakiem.
Chyba dostał w twarz, tak. Też tak myślę.
O, widziałem, widziałem.
Dobra, zatrzymał się. Widzisz coś jeszcze? Bo ja nic nie widzę.
Już nie, już nie.
Dobra, no to jedziemy na punkt chyba. Ewentualnie, no tak jak ostatnio, że będziemy wkurzać ich i niszczyć im garnizony.
No bo na punkt to jest dużo bardzo typków.
Tak, bardzo dużo typków z bazukami, którzy chcą nas za wszelką cenę zniszczyć.
No.
I chyba właśnie znowu ktoś wystrzelił z bazuki.
A miałem ten, tabelę wyników, to nie widziałem.
Ile zrobiłeś killi już?
Ale gdzie to się patrzy?
Nie wiem.
Bo jakby ten Combat Effectiveness, to my obaj mamy po 260. No w tym samym czołgu jedziemy.
O, jakieś... dużo ludzi. Nie wiem, czy widzisz, na 12.
Gdzie? Aha.
Po ile? Strzelaj z KM-a.
O! <laughs> Achievement dostałem.
Podjechać?
To był czołg! I to wroga! Nie zauważyłem go.
Gdzie? Na prawo?
Tak, był na naszej trzeciej, no.
<laughs> Ups. Słyszałem strzały, to do nas? Ta, to chyba do nas. Weź jedź szybciej.
Tak. Nie mogę. <laughs> Ale mogę za to rozjeżdżać wrogów.
Tylko że jakby... O, jest przed nami, tuż przed nami. Dawaj. <laughs> Vehicular bazu.
Hi, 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 ha.
Piękne.
Tak. Absolute cinema.
Tak.
Wchodzimy? Wchodzimy.
Wchodzę, tak. Wchodzimy, wchodzimy.
Czemu nie?
Dobra, jaki status? Uszkodzony mocno, ale się...
Zero amunicji.
A. To wychodzimy, I guess.
Nic nie zrobimy z tym czołgiem zbytnio. No, no to mogę być driverem znowu. Będziesz gunnerem.
No, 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 no.
Bo to wychodziło dobrze.
No, no.
Dobra. To jadymy. Znowu. No, ta, zamarkowali czołg. Dwa czołgi aż są. Ale my pojedziemy po prostu drogą na wprost. Tak myślę, że pojedziemy tą drogą i skręcimy potem w lewo. Andrzeju, nie denerwuj się. Wyklepiemy ten błotnik.
<laughs> Zaraz.
No, zaraz wyklepiemy. Weźmiemy szpraję i będziemy malować. No. Dobra. I podsumowanie teraz.
Które trwa komicznie długo.
Tak, dokładnie. Powinna być opcja, żeby można było wyciszyć muzykę. Bo dostanę copyright strike'a za to. Albo po prostu wyciszę całą muzykę. Też tak można. W ogóle cały dźwięk z gry. W tym momencie.
<laughs> Ktoś na czacie pisze kaka. <laughs> Zgadzam się z nim.
Tak, ja też się zgadzam. I widzowie, tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Możecie napisać, jak się wam podobało. A z tej strony był Polski Saper. I trzymajcie się i cześć.